Cześć, z tej strony Adrian i zapraszam was na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Ligę Legend. W dzisiejszym odcinku znowu są z nami Aruś, Dotakos, Paczuś i Chester.
Elo, elo.
Cześć.
Życzę wam miłego oglądania.
Myślę, że nie.
I?
Myślę, że jesteś, jesteś w błędzie.
Proszę. Dobra, Dawidzie, damy radę czy nie damy rady?
Rozpierdalamy, panie.
Na pełnej.
Mm.
E, sto dwadzieścia tylko mi walnął. Jednym pół.
No co to jest? Lecę nic.
Mm, Fioreczka.
Łaje dostała na pizdę.
Drugi poziom i wbijamy. A ci co, mikrofon, mikrofon, mikrofon ci się zepsuł?
A gdzie tam? A kto mówi, że nie na pierwszym? Nie. Słuchawki się rozpierdoliły.
O. Ty nie masz dobrego mikro?
Wchodzę, wchodzę mida, wchodzę mida.
A to teraz jest gorsze.
Nie, właśnie straciłem wszystkie skille, to nie jest dobry pomysł, wiesz?
No, oni bili szybciej dwóje.
Dobra, proszę.
On po, po co on flashował, stary?
Dobra, wbijamy się.
Tak bym go nie zabił, bo no.
Ja bym, ja bym go zabił, gdyby nie słyszał.
<laughs> Daję ci warto tutaj.
Okej. On ma W, więc on może sobie wart.
O kurde!
Co ty zrobiłeś?
Się trochę pośpieszyłem. A ten też zjebał.
No to spoko w sumie.
E, wart jest. Tu jest.
Powiem tak, zjebka za zjeb.
Tu jest dżungler. Ej, tu jest dżungler, uwaga.
Co nie mamy w dżungli w ogóle? A, Nidalka.
Nie zgiń, proszę.
On zginie.
Idę, idę do dżungli, idę do naszej dżungli.
Brawo, gratuluję.
Ona jest martwa. Walczy na Jaxa.
Roz...
Biję już.
To chyba będziemy musieli za chwilkę wrócić. Po tej fali najlepiej.
Nie wiem, co to był za pomysł z jej strony.
Ale tutaj stracą minionów.
Ja też nie wiem. Cześć!
Czekaj. A nie, dobra, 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 cofamy, cofamy.
Panie...
Z, uwaga.
O, Z.
Oj, uciekaj.
Mordo!
Dla Jaxa pomóżcie. Brawo, Jax. Pięknie, pięknie.
Fiora go zajebie i tak.
Jest sama.
No.
Próbujcie ją dogonić.
Mmm, ale fajny czem.
Nie ma.
O, Nidalka jeszcze.
No Nidalkę będzie łatwiej zabić.
Znaczy, <laughs> po flashu.
Ładnie ją złapałeś. Dobrze, dawaj, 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 dawaj.
Teraz trzeba było przepuszować.
Brawo, brawo, brawo.
Nice, game.
Dobra, Fiora.
Zabierz te miniony!
Fiorka, chodź tu.
Wbijamy się, Luciana? Czy za dużo farmy?
Co to w ogóle za fiesta tutaj się wydarzyła?
Nie, nie wbijamy. Najpierw musimy tego prze przeczyścić trochę.
Nie wiem, ale ja się zaraz umrę jakoś tak.
Mm, wydaje ci się tylko.
Właśnie umarłem.
Teraz chyba może.
Dobry chuj.
Ale farmę odzyskał.
Jak on ich porobi sam tym Aatroxem.
No, widzę właśnie. Um.
A, pofleszowali.
<laughs> Jeszcze ulta spalił, idiota.
Co za koleś.
X D.
Nie wiem, co on chciał zrobić.
O!
Chciał cię zajebać jeszcze?
Mordeczko, tam.
Ja puszuję, puszuję linię.
To, że ma ulta?
Mordo, puszuję mi linię. Ale żeś...
Czy on myślał, że go uniknie?
Nie wiem, może w ogóle nie, nie, nie przemyślał tego zupełnie. Brawo.
No, żeś trochę mi odjęło tutaj.
Nawet heal by jej nie uratował.
O, to patrz, mamy tego.
Healowała się mocno.
Ignite'a spaliła chociaż.
Ja... Dobra, ja przytankuję, ja przytankuję.
Jest dobrze.
Da, chodź, chodź, chodź.
Mordo, Z.
Oj, dobra, nieważne.
Padam stąd. Ale chłopaki mi... Ej, ej. Chodź tu, chodź tu, z każdą...
Ja muszę uciekać.
O. O, te, te, nie no, weź teraz! A jesteś dzban!
X D.
Jester! A jesteś dzban!
Co ty robisz? On nas
O.
O co
zabije zaraz.
Nie.
ci chodzi?
Ale mnie ujebałeś teraz.
On cię na hita ma, uważaj.
Coś...
Krzychu mam cię na strzała.
Uciekamy.
Coś odjebało, coś się odjebało teraz na tym topie w ogóle.
Dwa.
Nie wiem, ja to zgarnąłem killa.
Mm.
Masz bardzo ładne staty, Aruś.
Ja w ogóle zdechłem... Ja w ogóle...
Dobra, lecę.
Ryzykowne.
Ult nami, ult nami bierz od razu.
Nie mam ulta, lol.
Masz, oszuście.
Teraz mam.
Pozwól, że sekuruję te kille.
Lol.
O nie. A, Chester się poczęstował.
Dostałeś asystę.
Oj, Chester,
Dostałeś asystę, ciesz się.
Jak?
chłopie, ty wiesz, ile on będzie odrabiał te kille? <laughs> Do końca gry.
<laughs> Ale to odpacza spokojnie. Chodź tam, idę.
Dobra, idę. Chodź, gankuję ci też przy okazji nam idzie.
To się nie masz przeskakować, tylko pomóc zgarnąć tą falę, bo on mnie zabije. Właśnie chodziło mi o to, żeś szedł ze mną, a nie gdzieś do tyłu w plecy, pizdu. Mordeczko. Botlane, pomocy. Mnie dżungler strollował.
Biegnę.
No, no właśnie.
O nie!
Tyle farmy straciłem.
Ja go dorwę, ja go dorwę, ja go dorwę. Jestem szybszy od tego.
No, masz idź, nie chcę nie chcę trollować.
Albo i nie. Ale patrzcie, kto tutaj jest.
Ojej, nie lubię, jak ktoś mnie nie słucha, bo dzieje się to.
Nie ma na pełnej kuwa piździe.
Dobrze.
Zbierają.
E, smok? Coś ten? Szykujemy się?
Można by było.
Właśnie warto postawili.
Pomóżcie Nautilus.
Idę, biegnę. Znaczy biegnę.
Fiora bez T P K.
Co?
W pułapkę wszedłeś.
O, jak ty zgi... Co?
Red Smite.
Nidalka zabiła Nidalkę?
Nie, pułapkę.
No ja się zamieniłem w nidarkę.
W pułapkę wszedłeś, wiesz?
<laughs> Nie, dostałem Red Smite'a.
O, tutaj widziałem, ale widziałem, jak w pułapkę wchodzisz.
Ej!
Ale to ja widzę, że nie, też nie wchodziłem. Nie, nie dostałem obrażeń od pułapki. Na mojej liście rzeczy od
Ten, ten, aj, zabiję go jeszcze, no.
No dobra, ale zabił Zeda.
Dobrze, git.
Support za, za dzika to ładnie. No i patrzcie.
Wow, hydrę szmatnolo.
Dopiero.
Worth it.
No ładnie.
Ej, panowie, bo tylko widzę, że nasz botlane kupuje pinki ogólnie.
I jeszcze wieża będzie.
To ja kupiłem i go zniszczyli. Odczep się.
Ja niszczę pinki. Zniszczyłem w tej grze dwa. Ile ty zniszczyłeś pinków?
Ja mam osiemnaście tych na razie, osiemnaście za wizję.
Ale nie masz zniszczonych pinków. Ja mam drugi najwięcej, odczep się ode mnie. Tfu. Bo jeszcze mnie tu nie krytykować.
dwadzieścia.
Odwal się ode mnie! Czemu ty masz tak długiego tego stuna?
That's what she said. Boże, myślałem, że się spóźniłeś z tym smite'em. Fuck.
Kolega nie ginie. Kolega by przeżył.
Dobra.
Trochę mnie już poniosło. Yy, pomóżcie, pomóżcie.
Brawo.
Uff.
A, jeszcze ktoś dostał. Nami.
No to ja w nią wlecę.
No.
Ku, co? Ty nie...
O kurde.
Miniony?
Ten Z ładnie porobił.
Nie zdążyłem go uderzyć nawet.
No ja też, on mi wywalił... Z czego mi wywalił w ogóle?
Mało brakowało. Nie wiem też.
Wow, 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 wow. Halo, halo.
Aha, pasowa taki kół, szybko dał to.
No, nie, nie ma kontry, nie ma kontry.
Że ją też. No to Jezu Chrysto, no już jest martwa.
Z.
Nice. Dobra. To do Heralda, jeśli chcesz, to rób sam, zrobisz go na pewno.
Oj, wysadził się szybciej niż myślałem.
No, czemu nie?
No nie jest zbytnio, bo używa skilli, a nie ataków.
Brawo.
W większości przypadków.
No dobra, ale masz damage, nie?
E, panowie, który się nazywa?
Znaczy mam możliwość do puszowania. Może tak, może tak to nazwę.
Wygrywasz jeden na jeden, nie?
Mam dużo obszarowych skilli.
Bardzo ładnie. Mało brakowało. O! O kurde, dziwne to było.
Co?
Jak ty zginąłeś?
Ale on spredyktował to w czy mi się wydaje.
Nie mam pojęcia, co to miało być.
Dobra, ważne, że chwilę.
Kotwica.
No.
Knockout kotwicą. K O.
Tak jak mówisz.
Brawo.
Hmm.
Dobra, i mamy sześć wież, szóstą wieżę będę brał.
Ten Jinek jakiś nafidowany? Nie, okej.
Jest dobrze.
Lec do ciebie, nie wiem czy zdążę.
Spoko, spoko.
To jest Nidala Winrate. Fuck, co ty robisz?
Ja w ogóle jestem w szoku, że tam
Zabijam?
Oj, to już była przesada.
przeżył, nie?
Ile ty się wyleczyłeś za czterysta?
Gdzie ty żeś wywalił?
Mam zwiększone leczenie na R C.
Za czterysta? Z jednego hita?
Jeszcze, be, jeszcze, jeszcze bez Death Dance'a i bez oblicza ducha. A teraz, <laughs> a, a teraz jeszcze jest Ocean, więc wiesz, to się będę się jeszcze więcej leczył. Mm.
Uważaj, mo... O.
Jak ona mnie trafiła przez miniony?
Nie wiem.
Aha.
Umarłem se. Umarłem se tak bardzo.
Niekoniecznie. A, okej.
Kamień, chodź tym Lucianem.
Dojechać ją do końca.
Nice.
E, Tylko Zelik tam zaraz poczyści.
Oj.
Albo nie.
Nie, czemu go zabiliście? Jakbyście go nie zabili, to bym się z niego wyleczył, Boże. Nienawidzę was.
A i tak się leczysz.
Nie leczę się. Jak mam się wyleczyć z martwego przeciwnika używając W? Z W bym się wyleczył za kurwa sześćset H P.
Lec do ciebie, ale nie wiem, czy zdążę.
Nie wiem, czy musisz.
Brawo. Musimy walczyć, bo zginiemy. Przeżyję. Uciekniesz?
Ta.
Nie, nie uciekniesz.
Zedzior jeszcze leci.
O!
Dobra, zostawiam cię, zostawiam cię.
Załatwiła.
Trzeba było, trzeba było wytrzymać trochę chyba.
Trzymać, no, wtedy mógłby się za darmo autoatakować.
No.
Nie wiem. Chodź, ulta puszczę.
Ta! A, zapomniałem!
O!
O, kotki dwa. A, ale loły.
Jakby Z tak szybko nie wskoczył, to może bym go zrobił.
Ha! Weź mnie nie nerwuj, śmieturo. Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzie spierdolił.
W krzakach gdzieś?
Tu jest.
Nie trafiłem go. O, dobra, panie. O, będą, będą mi tu pomóż.
Uważaj na Zeda.
Dobra, nieważne.
Brawo. Na smoczka lecimy.
To Z tak na kurwie daje te ulta. No powiem.
Ja wam tam. Czas, znaczy się. <laughs> Dzień bez flesza. O!
Dobrze. A nie, jednak nie.
Nie umrę. Me dodging very good. O kurna, pospieszcie z tym. Zostaw tego smoka.
O, rób sobie smoka szybko.
Spadaj stamtąd. Z
Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj przez ścianę.
O nie.
Fiora Z, Fiora Z. Oni tylko polujesz tego smoka.
Ej, nie mogę!
Brawo.
Oj, so, a nie, ty zrobisz, dobra. Masz tego.
Kurna.
Dobra, to my puścimy mida jak najszybciej.
Mhm.
Kurde.
Chyba ktoś tak kpi, że to nie trafiło ani jednego.
Nie denerwuj mnie nawet, naprawdę.
Dobra, mamy inhibitor.
No czaisz, czaisz gościa?
Spoko, spoko.
Chodźmy na bota teraz.
Ja ci przytankuję.
No i gitara. No i nie no. <laughs> Fajnie, mi tam pasuje taki deal. Fiora.
Daj ulta.
Dobra, podpalona.
Podpalono, załatwiono. Tak blisko.
Może nie aż tak daleko, bo ci zaraz coś zejdzie zaraz.
Zadzior to nie żyje.
Tak.
Dobra, te, puszować spuszy mida. My tu będziemy tego.
Chciałem topa jeszcze spuszować. No widzę, że oni się chyba poddali już. Kurwa, to jest movement speed.
Dzięki. Brawo. G G. Piękna gra, panowie.
See me rolling.
T U.
Wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Cześć!
To,